Jo, cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Goticzka. No to co, gramy. No i... Super.
Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
Czego plądrować.
Powiem wam, że nie ma. Dobra, i teraz ten leśny jeszcze do zabicia. Raz, dwa, trzy, cztery. No i ekstra. No, coś żeśmy nawet zebrali, nawet nie wiem co w sumie. Jagódki. Drzewko. Super. Ła, nic nie widzę. A, wilk? Hmm. Czy w sensie to jest na zasadzie, że te wilki na mnie, tak? O nie, skończyła się mikstura szybkości. Co ja powiem wam, że jak na cztery minuty to ta wios-, to ta mikstura szybkości to tak... No widzicie, ja już mam dwanaście godzin na tym save'ie. I to jest nasza droga, którą wyszliśmy sobie z tej jaskini wcześniejszej. E, no co jest, ty miałeś się tu wdrapać. Oj. A co to takie nieżywe? Ścierwoje. O kurna, czarne wilki, dobra. Ale może sobie odpuszczę. No czarne wilki nie wiem, nie, nie, nie czuję się, szczególnie, że zazwyczaj e, jeśli chodzi o wilki, to nigdy nie są pojedyncze, zawsze są w grupie. Kiedyś to trafi.
Niczego tu
Nic tu nie ma, nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
Super safe. Dobra. Fajnie, fajnie. Czy to jest droga dobra? Ta. Dobra, po lewej w sumie tu gdzieś kretoszy jeszcze. Jeden, drugi. Ach, jak chrząszcz. Ledwo co? Rdest, rdest, rdest. Okej.
No. No. A. Chłop utknął w teksturach. Chciał uniknąć mojego ostrza. Ty, jak ładnie. O kurde, ej, ta winnica, ale to super wygląda. Ej, no po tym wybrzeżu bursztynów to no... Jakie to jest wielkie.
Nie widzisz, że jestem
Aha. Ty, on mnie obserwuje cały czas. Jabłko? Ty, ile jabłek. Ale jabłek to ja mam od cholery, a w sumie... To... Co to są ule, czy co? Hmm, no dobra, poszukajmy kogoś... Kto da mi jakąś robotę, albo z kim będzie można pogadać. <coughs> Hmm. O, tu jest to, to wyjście pewnie do tych kopalni. Za darmo. Dobra.
O.
Winnica Valerio jest je... Niestety, po śmierci Valerio, rywalizując, można... Proszę, proszę, jaki ro... może zaciąg... Próbowałem już chyba.
Zajmę.
Może ten leń posłucha kogoś. Chłopak ma na imię Feil. Nie musisz mu folgować.
O.
A w, ho,
Okej.
pilnowanie prac o człowieku.
Biedny chłop. No dobra, czyli znowu musimy kolejnego młodziaka zaganić do roboty, jednym słowem. Okej. O! Tam jest jakaś jaskinia z polnymi tymi. Kurde, tam jest szczur jakiś. Ej, jak super ta farma wygląda. Znaczy farma, winnica. Idziemy tam na górę, się wespiniemy. Zabijemy tego szczurka.
No i tam jest niedźwiadek. To są pełzacze. Ale do pełzaczy nie musimy lecieć. Sprawdzę tutaj jeszcze te pola po lewej. Z tymi a, winogronami. I chyba wejdziemy do domu, pogadać z głównym gościem. Jako że będziemy wiedzieli... Farmer. Bo tu coś jest? To jest tylko droga. A gdzie ta droga prowadzi? O, i tu mamy zaraz klasztor i... Mamy zaraz klasztor i kopalnię, co jest super. Dobra. Hmm. Winowajca? O, fail. Okej. Okay. Wylej wiadro wody. A, że do niego! O, to mi się podoba. A co to było po środku? No to coś było jakby po środku, nie? Dobra. Rozbujajmy faila. Spoko.
Czym?
A skąd mam wziąć wiadro z wodą w takim razie? O, widzisz. Pobudka gościu.
Oszalałeś?
Tak się
Przecież zrobiłem sobie tylko krótką przerwę. Ten staruch jest... Dobra, wrócę do pracy. Tylko
Chwila.
To było szybkie. Bardzo fajny quest. O, zębate ziele, proszę bardzo. I szczurze skóry i mięso. Po tym questie ostatnim na szczurzą trutkę bardzo doceniam y, te małe. Okej. I co, i tyle? I to już? Za dużo to, tego nie było. Bo jakby u Rity jest o wiele więcej w sumie do roboty, nie? Niż tutaj. Hmm, a czy tam się jakoś można... Można się dostać do tych polnych bestii. Zróbmy jeszcze jednego save'a. Spróbujemy pójść po te polne bestie. To tak wygląda jakby...
O Jezu. Wow. To nieźle. Idzie targetować. Ale przynajmniej wiem, że teraz nagle tu nie ma chrząszczy. To droga? Tylko dziwne. No ale dobra, to chyba i tak nic nie ma z tego co patrzę, żadnego truchła ani nic. A to są polne bestie tylko. Wyczyszczę to. Um, bo... O. Proszę bardzo. I szczawik nawet. No. No brakuje tak troszeczkę tego depsa. No jakbym miał te pięćdziesiąt, to by na dwa strzały zdejmował, nie? Mhm. Zwłoki winogrona. Zwłoki. Boję się, że tam pełzacze są. To brzmi trochę jak pełzacz, powiem szczerze. No nie, polne bestie.
Niczego tu nie znajdę.
Przemiana w polną bestię? Aha. Bełt, ekstrakt many, lekka kusza myśliwska. Więcej bełtów. Jeszcze więcej bełtów. Złoto dla mnie? Dobra, jeszcze więcej złota. Wygląda, że tyle. Więcej winogrona. No i jaskinia wyczyszczona. O, trzeba uważać na te dziury. Farmer. Farmer. Czy to sami farmerzy? Nikogo takiego jakiegoś z questem dla mnie czy coś? No wygląda, że sami farmerzy.
I ta dwójka, co tu gada? Farmer, farmer.
Nie widzisz?
Aha, no, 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 nie, no jasne.
Sprawa za...
Mógłbyś przez chwilę go doglądać, jeśli uda mu się zebrać choć
Okej. Jak to było? Winorośla czy winowaj... Winowajca, nie? Winowajca się to nazywało. Ech. No co za chłop? Ty to gdzie on jest? Nie gadaj, że to były jego zwłoki, nie? O wow. Cholera. Tak, ja wiem, gdzie ślad, trafię śladem owoców. Ty, ale ślad owoców to się urywa. No to się kończy. O, czekaj, czekaj. O. Nie wiem, no z takim H P to... Gdzie on wlazł? Ach, te dzieci. Jest forna. Oj! Ale sobie zrobił miejscówkę.
Hej!
Mam cię.
O nie, nie możesz mi po prostu dać spokoju. Posłuchaj, ja naprawdę nie nadaję się do tej pracy. Matka wysłała mnie tu tylko dla... Liam zmusza mnie do pracy całymi dniami, a później nawet nie pozwala odwiedzić Silbach, bo trakty są jego zdaniem, co ja mam niby zrobić?
Jest.
Widzę, że czasami potrafię. Za pięćdziesiąt złotych monet mógłbym znieść.
Skoro jest.
Może masz rację. Nie warto tracić najlepszych lat życia. Ruszę do miasta i znajdę sobie jakieś zajęcie. Przekażesz to mojemu wujowi? Ale zanim...
Chwila.
Nie wiem, czy to takie najlepsze rozwiązanie?
Hej, ty!
No cię chyba posrało, ty. Chłop se szczać z dachu. Eee. Młodzi gniewni. Widzisz, ser, szynka. Za darmo. Ajajaj. Nie będę rozdawał kasy, bo to znowu się skończy, że będę zbierał i zbierał do... Do zawsze.
Nie możesz zmuszać Fejla do...
Jest moim siostrzeńcem i jego matką.
Możesz mieć z tym problem, Fejl.
Przeklęty. Wiesz co? Niech będzie. Ech, wygląda na... Bierz ten mieszek i zajmij się czymś, co...
Super. Dobra, bo my mamy chyba sporo mieszków, nie? Cztery aż. O! O, widzicie tą sumkę na górze? O, zaraz siedemset wybije. Uf, mamy to. Super. Dobra, z starym Liamem pogadaliśmy.
Hej.
Gambę.
Czym?
Jestem kucharzem. Na pewno słyszałeś, jak na mnie narzekają. Gambert przesolił zup. Z biegiem lat sam zauważysz, że gotowanie to nie tylko położenie czegoś na patelni.
Z...
Patrząc po tobie, podejrzewam, tak się składa, że akurat większość zbieraczy na farmie pracuje tutaj na kontrakty, które określają, o ile motywuje to do pracy, to sprawia równocześnie, że większość chłopców omija małe, przynieś do mnie dwa tuziny takich kiści. O tej porze roku na krzakach pewnie będą głównie takie.
Okej.
Kto?
W kuchni? To moje kru...
Czyli możesz...
Pracuj, gdy cię widzą, a że...
Po...
O, większość ma poznanych, to dobrze. Super, ej, mam większość płynne złoto? Charakterystyka wina, okej, okej. Czemu nikt nie ma cynamonu? Gdzie ja widziałem cynamon w takim razie? Cholera no. Cynamon, suszone owoce albo mocne piwo. Kurde. Srebrna biżuteria. Więc wyspy Archolos. Ty, mam już osiemset golda, nice. A jak sytuacja w winnicy?
Ja.
Fatal.
Aha. Hmm? Co to mi podświetliło? Coś mi to podświetliło. A, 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 a to mi coś... A, wino.
Jak to znosisz?
Jak to znosisz? Nie znoszę. Hmm. He, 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 he. No i co? I tu nic nie ma. Przejść po drugą stronę może.
Kto ci to powiedział?
Kto ci to powiedział? O? Powiem szczerze, że taki quest jak to zbieranie to trochę nie na mój level aktualnie. Ale dobra, tylko że na razie to zbieramy po prostu zwykłe winogrona, tak. Bo to małe, ma, jakieś małe winogrona powinny być, tak? Z tego co rozumiem. Ale jak na razie to same winogrona widzę. No właśnie. Dobra, teraz górna część. Dobra. Przebrany krzak winogron. Tego będziemy pewnie szukać, nie? Ej, no co jest? Coś się zbugowało.
Co jest, ty? Dobra, save. O, to w mieście w sumie jak młody poszedł do miasta, to może... No nie. Nie powinniśmy szukać jakby w przebranych? Że powinien zaczekać. No to wygląda, jakby nic się nie działo. Zobaczmy, czy mamy dwa rodzaje winogron. Może też w ten sposób to... Hmm. No co jest? Skąd ja mam ci wyciągnąć te kurna...
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
<clears throat> Te małe winogrona całe.
Żal mi tego biedaka.
Ale mamy dwadzieścia cztery, może, może już, nie?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Zaliczy.
Mnie nie musisz o to pytać.
Hej! Przyniosł.
Doskonale.
Nie mogłeś po prostu zlecić tego pozostałym pracownikom?
To wino to trochę mój własny pomysł. Wszyscy tutaj wolą robić wszystko. Wolę nie ryzykować, że Liam wyleje całą... Cholera. Miałem nadzieję, że mam pomysł. Pomożesz mi dokończyć to wino, a gdy już sobie odsiedzi...
Okej.
W...
Dobra, nie traćmy czasu. Żeby dokończyć przed, spróbujmy z jabłkami. Jeśli nie masz żadnych przy sobie...
Mam to.
Mam te...
Zobacz. Kwaśne. W międzyczasie zacząłem przygotowywać już zacier z winogron.
Okej. Zróbmy własne winko w takim razie.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Najgorsza robota za nami.
Czyli wino można już pić?
Chłopcze, przed tym winem jeszcze długa droga. Najpierw trzeba pozwolić. Spokojnie. Tym zajmę się już sam. Muszę tylko zwolnić jeden z baniaków. Zla. Mógłbyś ułożyć te butelki na jednej z tych półek? Tylko ich nie rozbij.
Okej. Na której? Yy.
No to chyba... Tak. Okej. To już.
Ej, ty!
Już nie mogę się doczekać. Dobre wino, podbierz. Nigdy nie miałem głowy do takich rzeczy. Może ty masz...
Właściwie...
Najlepiej będzie, jeśli napiszesz mi to na kartce.
Okej. Nazwij wino. Uh, <laughs> to co? Może tak... Amorenos. Amorenos. To jest takie... O, dziewięćset. Mm.
Sam bym z pewnością na to nie wpadł. Zanim wino będzie gotowe, minie trochę czasu. Poślę...
Super.
Cierpliw...
<laughs>
Pohan...
Jak cierpliwości. To już powinno być gotowe. Dobra. Zawijamy teraz jeszcze do chaty. W sensie na górę bym chciał wejść. Tylko gdzie jest wejście? Bo tu jest stół alchemiczny. Co ciekawe. No i taka mała pracownia. Spoko. Spoko. No ale nic gotować na razie nie chcemy. To na górę chyba, tak? Farmer, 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 kufer.
Hola, hola!
Cholera. Co się dzieje?
A czemu nie ma przejścia?
Cholera. Co się dzieje?
Czy, nie jakoś, czy ja jestem tu jakoś niemile widziany? Oj, nie podoba mi się to. Dobra, jeszcze raz save'ik, bo nie podobało mi się to okienko tekstowe na dole.
A, ma...
O, dobra.
Hola, hola!
Czemu?
Ostrzegam cię.
Cholera! Co się dzieje?
Dobra, przekiwajmy się do rana. Hop. Kurde, ten Denis tu stoi jeszcze, no. To co tam jest? Ja może można się jakoś dostać przez dach, czy przez coś? Tam jest jeszcze jakieś wejście w ogóle z tyłu. Mm. Nie, wygląda, że się nie można. A tu? Gdzie nas poprowadzi?
<laughs> Wiecie, co planuję. <laughs> Wiecie, no, po coś się tego lockpickingu człowiek uczył, nie?
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No to... No cóż. Ciężkie życie.
Skąd ty to masz?
Ty nie masz nic naprawdę...
Nie widzisz, że
Ech.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Smutno. Dobra, sejwik, dzięki serdecznie za oglądanie, zostawcie lajka, komentarz i subka i na razie cześć, czołem, pa!